Dzień dobry kochaneczki, witam Was Karol na kolejnym przeglądzie pompy ciepła. Dzisiaj znajdujemy się w budynku, w którym została zainstalowana ta pompa ciepła w 2021 roku, czyli trzy pełne sezony grzewcze już mamy za sobą. Co dzisiaj będzie? Flaki z olejem. Kolejny raz budynek w miarę energooszczędny. Całkowita powierzchnia, którą tutaj mamy, budynek parterowy z płaskim dachem. 127 metrów, bez garażu, który jest nieogrzewany, to jest gdzieś około 110 czy tam 112 metrów non-stop ogrzewane. Budynek, w którym ma być docelowo ogrzewanie strefowe, po 3 latach będzie ono w końcu montowane, stąd właśnie ten bufor, który tutaj widzicie obok mnie. Jeżeli chodzi o parametry budynku, to jest on wybudowany z czegoś takiego, czyli jest to pewnie Ytong, 16 cm styropianu na ścianie, pod spodem mamy 15 cm styropianu, na dachu mamy około 50 cm styropianu, więc bardzo dobrze docieplony dach. Gorzej docieplone inne ściany, ale pewnie z właściwości tego materiału, tego Ytonga, czy czego tutaj, co jest tutaj na ścianie wynikało, że nie trzeba dawać więcej, przynajmniej na tamten czas. Dzisiaj będzie też pogadanka o tym, co widzimy tutaj, czyli pompka. I popatrzcie, ta pompka jest cały czas załączona, jest wtyknięta do gniazdka i to nie jest żadne inteligentne gniazdko, tylko jest to gniazdko, w które pompka jest wtyknięta na stałe. I czy to wpływa nam na pożeranie, a nie pożebranie, tylko pożeranie energii. Pompa, którą tutaj widzicie, już przejdźmy sobie dalej, jest to pompa ciepła 9 kW, J, jednofazowa, tak, z jednym wentylatorem. Na zewnątrz nie będę iść, nic specjalnego tam nie mamy, zwykły biały agregacik, czarne są dużo bardziej lepsiejsze, bo ładniej wyglądają. No i dzisiaj co? Pokażę Wam standardowo sterownik. Mamy tutaj podlicznik, niestety właściciel nie prowadzi statystyk takich, jak to co roku wygląda, ale wiem, że za okres 3 lat zużył niecałe 9000 kWh, więc będziecie mogli sobie, uśredniając to na jeden rok, czyli 3000 kWh, zobaczyć, czy ten licznik przekłamuje bardzo dużo, czy też nie. Lecimy do sterownika. Co mamy w sterowniku? Ogólnie mamy tutaj ogrzewanie w ogóle w budynku, bo o tym nie powiedziałem, ogrzewanie podłogowe w 100%. Powiedziałem tylko, że będzie ogrzewanie strefowe, dlatego ten bufor tutaj wleciał. I generalnie ten bufor nawet tutaj nie jest potrzebny, ponieważ finalnie wychodzi, że będą chyba tylko 3 obiegi sterowane, czy tam 3 pomieszczenia sterowane, więc i tak dalej byłby zapewniony odpowiedni przepływ z ład i tak dalej dla takiej pompy ciepła. Dobra, nie przedłużając, lecimy sobie do sterownika. Pokażę Wam oczywiście najpierw sprawdzanie systemu. Wejdziemy, popatrzymy, jakie copy, czy są występowały tutaj jakieś błędy i w ogóle w szczególe.
Lecimy sobie po kolei. Historia błędów, błędów brak. Sprężarka, praktycznie ta sama ilość włączeń co godzin pracy, czyli ok. Jeżeli chodzi o dobór mocy, 440 kilowatogodzin, 440 godzin pracy, czyli kurczę, grzałka 3 kW, 3 lata, czyli 440 kWh zużyła grzałka na jeden rok, można tak to przetłumaczyć tutaj, dlatego że to urządzenie, jak temperatura powracająca podczas defrostu jest poniżej 20 bodajże 6 stopni, dołącza nam grzałkę. Ok, lecimy sobie teraz do monitoru poboru energii, przelecimy przez to naprawdę na ekspresie, więc lecimy rok, rok i mamy tak. Całkowity pobór energii za jeden rok 2391, czyli prawie 2400 kWh, a mówiłem, że średnio wychodzi tutaj w okolicach 3000 kWh, więc procentowo Wam teraz pokażę nasz kamerzysta, montażysta, jak to wychodzi, jakie jest uchybienie. Lecimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o grzanie, 1354 kWh pochłonęła ta pompa. Nie ma chłodzenia, jeżeli chodzi o grzanie zbiornika, 1036 kWh. No i znowu produkcja energii to na szybko, bo copy Was bardziej interesują. Lecimy do jednego roku. Całkowity, jeżeli chodzi o produkcja dla celów CO, jeżeli chodzi o produkcję dla chłodu, jeżeli chodzi o produkcja dla ciepłej wody użytkowej. No i lecimy to do to, co tygryski lubią najbardziej, czyli copy. I całkowity cop 4,3. Wysoki. Jeżeli chodzi o COP w trybie grzania 5,0, zaraz zobaczymy, jaka jest ustawiona krzywa grzewcza. Chłodzenie nie ma, 3,4 jeżeli chodzi odnośnie ciepłej wody użytkowej. I teraz odnośnie ciepłej wody użytkowej, ta pompka od cyrkulacji, mamy tutaj zasobnik z dużą wężownicą, z termiki 300 litrów, 3,2 powierzchnia grzania grzewcza wężownicy. Pytał mi się tutaj klient podczas przeglądu, czy coś można by było zrobić bo czujnik temperatury, tak jak Wam już wielokrotnie mówiłem, jest tutaj dość nisko, 1/3 zasobnika i temperatura, która jest tutaj, a woda jest ustawiona na 40 stopni, nie pokrywa nam się z tym, co mamy na górze. Tutaj jest w okolicach 50 stopni, pewnie albo 50 nawet 2 stopni. Czy coś można zrobić? Generalnie dużej kalibracji czujnika temperatury nie jesteśmy w stanie zrobić. Najsensowniej by było zrobić dodatkowy otwór tutaj w płaszczu, wydłubać izolację i wetknąć tak czujnik temperatury, żeby dotykał płaszcza. Przypinanie go do jakiejś cyrkulacji, do wężownicy i tak dalej nie ma sensu, ponieważ będą przekłamania, jak będzie chodzić właśnie cyrkulacja, albo jak będzie chodzić ogrzewanie, będzie widział zbyt wysoką temperaturę. Co nam to zmienia i dlaczego w ogóle powiedziałem klientowi, żeby włożył sobie jakieś inteligentne gniazdko, czasówkę i tak dalej. Taka cyrkulacja, która jest na stałe włączona do gniazdka, w porównaniu do cyrkulacji, do braku cyrkulacji, czyli jak cyrkulacji nie ma, będzie powodowało to, w zależności jak rozległa jest ta instalacja, ta instalacja cyrkulacji robi Wam jako chłodnica wody. Jeżeli cały czas zapieprza tutaj nam woda, wyciąga nam to ciepłą wodę użytkową z zasobnika, tędy wychodzi nam ciepła woda, tak, ochładza się w tych rurach, w których płynie woda, zakręca pod kranem, tak, wraca nam tutaj powiedzmy 5 stopni chłodniejsza. No i powoduje to wymieszanie wody w zasobniku i częściej załączy nam się zasobnik. Spokojnie można liczyć, że jeżeli tak mam podpiętą cyrkulację do gniazdka, to grzanie tej ciepłej wody w zwykłym standardzie zrobienia cyrkulacji będzie podrażało nam koszt ogrzania wody 2 do nawet 4-krotnie więcej. U siebie jak to testowałem przy, można powiedzieć, średniej właśnie doizolowaniu rurek od cyrkulacji, to spokojnie załączałem 3 razy dziennie cyrkulację na ok, dłuższe czasy, bo tam pół godziny czy godzinę czasu nawet chodziła cyrkulacja, to grzanie już wody było droższe gdzieś około 1,5. Więc jak tutaj włączymy ją cały czas, po prostu to się zupełnie nie opłaca, lepiej zainwestować. Mam tak rozwiniętą technologię tych wszystkich inteligentnych gniazdek, wtyczek czy zwał jak chciał, że można robić do tego harmonogramy, można to z czujkami ruchu rozsianymi w różnych pomieszczeniach, jakimiś przyciskami, że chcecie na żądanie mieć teraz miel mi wodę na przykład, nie wiem, przez 5 minut, bo będę myć naczynia. Można to wszystko zrobić inteligentniej tak, żeby ta pompka od cyrkulacji działała możliwie najmniej i żeby płacić jak najmniej. Ok, trochę się rozgadałem, teraz lecimy sobie jeszcze oprócz tego, co Wam pokazałem, do ustawień instalatora, żeby pokazać Wam krzywą grzewczą, jaką tutaj mamy. Nastawa temperatury zasilania, krzywa kompensacji 36 stopni przy minus 20, 24 stopnie przy plus 15. Można powiedzieć, że jest to standardowe nastawienie, jeżeli chodzi odnośnie krzywej grzewczej, może tam stopień wyższe. Temperatura wyłączenia grzania 15 stopni. Myślę, że można by było jeszcze tutaj zjechać. Co by to dało? Dałoby tyle, że jeżeli w nocy spada Wam temperatura, a bezwładność domu w okresach przejściowych jest dość duża i możecie pozwolić sobie na obniżenie temperatury w środku o stopień półtorej, nie będzie załączać Wam się ogrzewanie i będziecie mieli oszczędność. Delta na grzaniu 4 stopnie. Można powiedzieć, że praktycznie jest to tutaj standard. Nie wiem, czemu tak jest ustawione. Standardem jest, o tak, 5 stopni, ale dobra, jest 4, są dobre parametry, zostawiamy tak. Może było to wypraktykowane.
Lecimy sobie ponowne wygrzewanie zbiornika, minus 5 stopni, czyli totalny, totalny standardzik, jeżeli o to chodzi. A jeżeli chodzi o nastawienie ciepłej wody użytkowej, to tak jak Wam powiedziałem, jest tutaj 40 stopni, ale czujnik temperatury jest dość nisko, więc wynikowo grzeje do 50-52. I kochani, to tyle, co chciałem Wam pokazać o tym fantastycznym kolejnym przeglądzie pompy ciepła. Wiem, że lepiej by było, jakbym Wam, nie wiem, zrobił rozbudowany wywiad z klientem, ale myślę, że dla wielu też taki filmik przyniósł dużo dobrego. I dowiedzieliście się, czy warto inwestować w pompy ciepła, ile to mniej więcej może zużywać energii. Jeżeli chodzi o temperaturę, która jest utrzymywana tutaj wewnątrz, nie wiem, ale na pewno nie jest to tak, że klient tutaj marznął i utrzymywał, nie wiem, 17-19 stopni, tylko minimum to, co ja rozmawiam z klientami, to utrzymują 21-22, a niejednokrotnie od 23 do 25 stopni, więc myślę, że spokojnie można przyjąć, że 22 stopnie cały czas było tutaj utrzymywane. I to tyle, kochani, w tym fascynującym odcinku. Ja się już stąd zbieram i lecę do kolejnego klienta. Cześć!